Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Kręcimy Nieruchomości.
Jak widzicie, znajdujemy się nad brzegiem Wisły, jesteśmy teraz na Wawrze. Około 600 metrów stąd jest dom, rezydencja, która nas olśniła i zachwyciła i postanowiliśmy, że pokażemy ją na naszym kanale.
Zapraszamy Was gorąco do oglądania tego home touru.
Muszę przyznać, że nieruchomości nieczęsto mnie onieśmielają, ale tutaj tak było rzeczywiście na pierwszy rzut oka. Pierwsze takie wrażenie, byłem onieśmielony tą nieruchomością, jakością tego, co tu zostało zastosowane, mebli, które zostały wstawione do tej nieruchomości, to wszystko zostało zrobione z ogromnym gustem, smakiem i niezwykłą jakością.
W ogóle jak jechaliśmy tutaj, ponieważ widzieliśmy i znaliśmy tylko zdjęcie ogrodu i basenu, to zostaliśmy totalnie zaskoczeni tym, co zobaczyliśmy na miejscu, po tym jak oprowadziła nas po tym wnętrzu Marta Pekko, która opiekuje się tą ofertą, bo naprawdę wnętrze, które teraz ma pod opieką, jest zdecydowanie nietuzinkowe i myślę jedyne w swoim rodzaju.
Tak, która opiekuje się sprzedażą tej nieruchomości.
Zdecydowanie takiego drugiego nie ma.
Zdecydowanie genialne.
Poziom pierwszy to przede wszystkim wysokie pomieszczenie na 3,40, piękny hol wejściowy z podłogą z dębu olejowanego z widokiem na kamienne schody i wysokie na ponad 3 metry przeszklenia z widokiem na ogród z basenem. Dom, warto zaznaczyć, rezydencja.
Tak.
Rezydencja, warto zaznaczyć, ma bardzo nietypowy układ. Na przykład z holu głównego, w którym Was przywitaliśmy, na prawo idzie się do salonu, a na lewo do jadalni połączonej z kuchnią.
To, co też zwraca uwagę w tym salonie, to duże okna, które dają nam dobre doświetlenie tego pomieszczenia z trzech stron świata. No i wyposażenie. Kanapy Minotti, kanapy Baxter, regał na książki Baxter, także firmy, które wyznaczają światowe trendy.
Dokładnie, włoscy projektanci, którzy naprawdę mówią tutaj, co jest wartościowe. Słuchajcie, jeszcze chciałam zwrócić uwagę na kształt tego salonu, bo on też nie jest oczywisty. To salon nie jest jakimś dużą przestrzenią, ale daje takie wrażenie takiego wyciszenia, takiej możliwości oderwania się od wszystkiego. Myślę, że jest tutaj to, co jest nam potrzebne do tego, żeby spokojnie poczytać książkę, wypić kawę, spotkać się z przyjaciółmi, czy po prostu rodzinnie tutaj przebywać.
Kochani, płynnie z salonu zapraszamy Was do jadalni połączonej z kuchnią. Ja właśnie stoję przy wyspie, bardzo dużej wyspie. Zobaczcie, kuchnia indukcyjna Bora z wyciągiem, a resztę sprzęt kuchenny to Gaggenau. Miłośnicy gadżetów za chwilę będą mieli okazję znowu poczuć się jak u siebie w domu, bo tu również mamy coś, co można tak nazwać, ale gadżety lubi najbardziej Grzegorz, także on Wam wszystko dokładnie wytłumaczy.
A ja zabiorę Was w tamten kąt kuchni. Kawiarka, którą obsługujemy smartfonem bądź tabletem. Po prostu podstawiamy sobie tutaj filiżankę. Zobaczcie na marginesie, jakie genialne filiżanki tutaj mają. Naciskamy przycisk na tablecie i tutaj już nam się robi kawa, a my idziemy oglądać dalej. To, co przykuwa od razu uwagę po wejściu do tej nieruchomości w holu, to jest to duże 5-metrowe, 4-5-metrowe okno, za którym rozpościera się widok na całą działkę pełną zieleni.
Jesteśmy już na piętrze tego domu i za chwilę pokażemy Wam tą część prywatną. Natomiast zatrzymaliśmy się na chwilę w holu, dlatego że widok, który jest z tych okien, zdecydowanie sprawia wrażenie, że aż nie chce się przejść obojętnie obok niego.
Piętro, tak? Część prywatna. Zaczyna się ona tutaj właśnie, gdzie teraz się znajdujemy. Zaczyna się takim małym salonikiem. Tu korytarz rozchodzi się na dwie strony. Tutaj po mojej prawej stronie mamy główną sypialnię z łazienką i z przestronną, dużą garderobą, a tam po lewej stronie mamy dodatkowe sypialnie, łazienki i dalej dochodzimy nawet do pralni i miejsca dla gosposi, oddzielnego takiego pokoju z łazienką.
Mamy tutaj w ogóle na górze 5 sypialni, ale one absolutnie w tej chwili nie mają takiej funkcji, ale taką funkcję może nadać im kolejny właściciel. Główna sypialnia zaczyna się od garderoby. I ta garderoba w ogóle jest fantastycznie przygotowana, jest bardzo funkcjonalna, bo podzielona jest na takie 3 strefy. Osobno są przechowywane buty, swetry, kamizelki, osobno koszule, osobno pozostała część garderoby, tak żebyśmy łatwo prawdopodobnie mogli sobie przyszykować taki strój na dzień.
Tak, dokładnie tak. Jest świetnie zorganizowana. Tutaj za garderobą od razu zaczyna się łazienka, ale my przeprowadzimy Was do niej przez miejsce, gdzie jest łóżko, łóżko firmy B&B, duże okna, które wychodzą nam też na ogród, okna od strony południowej, dodatkowe światło. Tak też jest ta rezydencja usadowiona, że mamy strony świata, północ i południe. Łazienka z wanną i podwójną kabiną prysznicową. Zapraszam.
No i tutaj oczywiście w całym wnętrzu też mieli najwięcej do powiedzenia włoscy wiodący projektanci. Prysznic jest naprawdę imponującej wielkości. Wszędzie są podgrzewane podłogi. Na podłodze marmur, naprawdę świetnie położony. No i w ogóle kolor jest niesamowity, ponieważ większość osób prawdopodobnie myśli, że to jest drewniana podłoga. Bardzo możliwe, że też było takie zamierzenie. Ten korytarz prowadzi z sypialni nas do trzech pozostałych tutaj pokoi.
Moi drodzy, tutaj za mną mamy gabinet z imponującym biurkiem i fotelem biurowym firmy Giorgetti. Przede mną sypialnia dla gości połączona z łazienką. A tam po lewej stronie, gdzie właśnie przechodzimy, mamy obecnie zaaranżowaną siłownię. Jednak w bardzo łatwy sposób możemy tą siłownię przerobić na kolejną sypialnię.
Ale jak widzicie, ten korytarz ma jeszcze swoją część dalszą.
Tak, to jeszcze nie koniec.
To jest jeszcze nie koniec.
Zapraszamy dalej.
No i tutaj już są takie gospodarcze pomieszczenia, które służą do tego, żeby w domu było czysto, pięknie i zawsze bardzo elegancko. A na końcu mamy specjalny taki apartament dla pomocy domowej.
Poziom drugi. Wysokość pomieszczeń 3 metry. Wejście na piętro pięknymi kamiennymi schodami rozchodzącymi się na dwie strony, a na nim otwarta przestrzeń wypoczynkowa z kanapami od Meritalia. Po lewej stronie główna sypialnia z własną łazienką wykończona w trawertynie z armaturą Antonio Luppi. Podwójne umywalki, wanna, prysznic, toaleta, bidet, a zaraz za nią garderoba z podświetlanymi szafkami.
Przedstawiamy Wam jednego z właścicieli tej rezydencji. Bokser bardzo, bardzo tutaj za nami się przechadza intensywnie. Sprawdza, czy na pewno jesteśmy godni zaufania i nie dał się jeszcze pogłaskać. Także trzymamy się od siebie.
Jak widać po tej minie ma do nas ograniczone zaufanie. Trochę mu się nie dziwię. Wchodzą jacyś tutaj z butami i się rozglądają po jego terenie. Dom postawiony na działce o powierzchni 2500 m2. Świetnie zagospodarowana, jak widzicie trawnik przystrzyżony praktycznie pod zapałkę. Zwróćcie uwagę na te latarnie, które rozświetlają nam tą działkę. Te latarnie świetnie pasują do tego klasycznego stylu, w jakim dom został wybudowany.
Basen przelewowy, jego wymiary to 4 na 12, czyszczony jest tlenem, a nie chlorem.
No i jest to taka doskonała forma relaksu i wypoczynku.
A jak o wypoczynku mowa, to zaraz obok mamy też miejsce na ognisko z takim dużym siedziskiem na kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt osób. Idealne miejsce, żeby w ciszy i spokoju spędzać tutaj czas.
Ale zwróćcie uwagę też na to, że tutaj naprawdę ta część intymna jest niezwykle zachowana, bo żywopłot jest dość wysoki, ma pewnie ze 4 metry, więc naprawdę tutaj nikt nam absolutnie z żadnej strony nie jest w stanie zajrzeć, więc prywatność absolutna.
Dom o powierzchni 500 m2 wybudowany w 2020 roku. Mamy tutaj 7 pokoi, z czego 5 sypialni. Powierzchnia działki to 2533 m2. Niespotykany dom zaprojektowany w ponadczasowym stylu przez cenioną włoską firmę projektową. Wnętrze wykończone w najwyższym standardzie. Przewodnie marki mebli to włoska klasyka B&B Italia, Baxter, Minotti, Giorgetti i lampy Catellani & Smith. Moi drodzy, napiszcie koniecznie w komentarzu, jak podobała Wam się ta rezydencja.
Bo nam bardzo, i tak jak zaznaczyliśmy na samym początku, zdecydowanie nadal wciąż rzadko oglądamy tego typu wnętrza. Więc jeżeli Wam również podobała się ta rezydencja, to zapraszamy do tego, aby kliknąć łapkę w górę.
To jest dom spójny, luksusowy i na bardzo wysokim poziomie. Dajcie łapkę w górę, tak jak powiedziała Magda, jeżeli odcinek Wam się podobał. Ci, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, tutaj mamy przycisk subskrybuj i zostajecie z nami na dłużej, bo na naszym kanale prezentujemy właśnie takie najbardziej luksusowe nieruchomości w Polsce.
A jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów dotyczących samej oferty, to link do rezydencji znajduje się pod wideo.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.